Hej, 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 witajcie, ja jestem Rico i dzisiaj zaczniemy nową serię z zajebistej gierki, jaka jest Chłopaki nie płaczą. Ci, co nie grali, niech żałują, bo gra jest naprawdę so fucking epic. No i cóż, nie przedłużając, zacznijmy grę. Mamy prolog. Jak widzicie, grafika jest naprawdę zacna. <laughs>
A wiesz, Jasiu, to swoją drogą dziwna sprawa. No bo wszystko wskazuje na to, że ci dwaj typkowie się znali.
W sensie zabójca i ten ofiara?
No otóż to, Jasiu, otóż to. No nic, może dowiemy się czegoś podczas przesłuchań. Weź, niech ktoś sprzątnie to ciało.
Panie starszy, no bo myśmy zapomnieli tych czarnych toreb na zwłoki.
Co takiego? Aj.
No bo w centrali nam nie powiedzieli. A skąd mieliśmy wiedzieć? W ogóle taki bajzel ostatnio, że dyspozytorka znowu dała nam tylko ślepą amunicję.
No to trzeba będzie się po niego wrócić.
A jak ktoś ukradnie ciało?
A kto ma ukraść? Bez przesady, Jasiu, no bez przesady. Pojedziemy na komendę, od łapiduchów weźmiemy torbę i zast prast zapakujemy denata. Nikt się nie zorientuje.
No, ale dla pewności można to wszystko taśmą ogrodzić.
Można, pewnie, że można, ale póki co jedźmy na komendę. Suszy mnie kapkę.
Szczerość. Jakie sweetaśne motylki mi tu latają. O proszę, kogo my tu mamy?
Ty, no głowę bym dał, że mnie grucha normalnie zastrzeliłeś. Kropnąłeś do mnie z dziewiątki. Garniak za taką forsę, za samą marynarkę. 1500 baksów, no jego mać. Podziurawiona jednak. Grucha. Grucha. Gdzie ty jesteś?
Fred!
Co?
Fred!
Co?
A! Niczego nie pamiętasz? Nie żyłeś, ale zostałeś wskrzeszony. A trzeba zaznaczyć, że niezwykle rzadka to sytuacja.
Jak to? Cudownie?
Nie przesadzajmy. Zostałeś zesłany tu na nowo, gdyż nie wypełniłeś jeszcze swojej misji.
Misji? O czym ty mówisz? Kto ty w ogóle jesteś?
Powiedzmy, że przychodzę tu w imieniu kogoś bardzo ważnego. Musisz wypełnić moją wolę, albowiem inaczej na powrót w proch się obrócisz. Razem z twoim gajerkiem.
Ty dziadu parchaty, byś mi tu groził? Nie z takimi stawałem, w sekundę cię rozwalę.
Mądry to ty, Fred, nie jesteś i dlatego już raz cię zabili. Ale to twoja druga szansa. Wciąż nie wierzysz w moje słowa, zatem przekonaj się sam. Przekonasz się sam!
No, więc tak się to zaczyna.
Kurczę, gdzie ja jestem?
Gdzie? A ja się najebałem.
Fred?
Ty istniejesz?
Cisza, teraz mówię ja! Fred? Jestem głosem Pana. On otacza opieką nawet takich nikczemników jak ty. I Pan nasz nie może, wyobraź sobie, znieść faktu, że stworzył takiego nieudacznika jak ty. Nieudacznika i bluźniercę. No bo spójrz na siebie. Tandetny gajer i wszystkim wciskasz kit, jaki to on był drogi. A jak było naprawdę i jak się dogadałeś z tym Ormiańcem, to sam wiesz najlepiej. Koledzy w gangu cię nie szanowali. Za osła cię, wyobraź sobie, mieli. Co ja mówię? Nawet Grucha, nawet ten głupi Grucha, którego tak chciałeś zgnębić, tak się dać zrobić, no jak dziecko, normalnie.
Ale...
Cisza! Teraz mówię ja. Fred, jestem głosem Pana, a on nie może sobie darować, że tak fatalnie sobie poradziłeś. Dlatego dostaniesz drugą szansę. Dlatego twoje ciało z martwych do życia przywrócone zostało i gdy się ockniesz, zostanie ci zlecona misja. Misja, dzięki której zdobędziesz odkupienie.
A jak mi się nie uda?
Wówczas
What the fuck? Co to za ręka?
Ich werde dich in heißen verwerfen und du wirst langsam angebraten.
Nie jest dobrze.
Ja ciebie волками na Sibir pogoniu, сволочь!
Mam przerąbane.
Je te donnerai du poison qui te glacera le sang et te fera perdre l'usage des sang.
Naprawdę?
Ne parlez-vous po français. Dobrze, dobrze. Zrobię, co zechcesz. Wykonam każde zadanie.
Doskonale zatem. Podążaj za głosem sumienia. Jeszcze mnie usłyszysz.
Że niby jak?
Okej, więc zaczynamy. Grub.
No tak, teraz sobie wszystko przypominam. Tu stał Grucha, a tamten studencina. Stał! Kurde no. No jakbym o tym nie myślał, to wychodzi na to, że mnie chciał Grucha zastrzelić. Wow.
No widzisz, że nikt nie robi tu z ciebie wała. Musisz oczyścić się, Fred. Musisz dobre imię i godność obywatelską odzyskać. Się musisz wziąć za siebie sam, Fred.
No co ty? Do więzienia chcesz mnie odesłać?
Nie do końca, chociaż blisko. Tak, pojedź do więzienia. Gdy już tam dojedziesz, będzie akurat czas, że Grucha będzie wychodził. Przechwyć go i nakłoń, żeby z tobą pracował. To na dobry początek. Gdy już ci się uda, dostaniesz kolejne instrukcje.
No a jak ja mam to zrobić? Jak ja nawet samochodu nie mam?
A ja te twoje kluczyki chyba w tym dole widziałem. Samochód znajdziesz po drugiej stronie szosy. Dalej powinieneś dać sobie radę. W końcu jesteś już duży.
Jak to, jak tam dojadę, będzie akurat czas, że Grucha będzie wychodził? Co to ma znaczyć? Przecież dostał z piątkę najmarniej. I to jak papuga był wyszczekany.
Papuga nie szczeka. Nie, nieważne, zobaczysz. To takie małe zakrzywienie czasu. Możliwe nie tyle dzięki najnowszej technologii, ile wypróbowanemu pomysłowi sprzed lat.
Nieważne, żałuję, że spytałem.
Chcesz jeszcze jakąś radę? Wiesz, że warto zabierać wszystko, czego nie przyśrubowali do podłogi?
Że co takiego?
Po prostu spróbuj podejść do tego wszystkiego jak do gry. No cóż, czas na mnie.
Strzałka! Co za poprzony dzień.
Jaka cenzura. Dobra, mamy łopatę. Ale ładne drzewa.
Zielone płuca Mazowsza.
Łopata?
Ta łopata budzi wspomnienie.
Ty ja. A ją można wziąć. Łany zboża.
Bóg jeden wie, co może czaić się w tym zbożu.
No włacha. Ale tam jeszcze ścieżkę na pole. Wow! Cóż za piękne widoczki.
Jo, ale gęsto rosną.
Jal. Wiechcie. Tam jakieś śmieci.
Jo, ale gęsto rosną.
Tak, już to mówiłeś. Mamy patyk.
Patyk, taki z drewna.
Patyk! Patyk, weź go.
Mam patyk. Wszystkich pozabijam.
Fred, ty chociaż otwórz oczy, no. Kirie. Neurotyczna wiewiórka? What the fuck?
A! O nie! To sumatrzański małposzczur! Uciekajmy! Okej, żartowałem, to zwykła wiewiórka.
You don't say. Dobra, no to wróćmy. Łany zboża. Reklamówka.
Taka tam siatka dziadówka.
No, no. Śmieci.
Żadne cudo.
Dobra.
Ja to jednak nieźle wyglądam.
Ej, naprawdę? Okej. Tutaj coś mówił, że w tym grobie są kluczyki. Są.
O, w grobie leżą kluczyki.
Dobra.
Kluczyki samochodowe.
No tak.
Nie ma takiej opcji. Dopiero co doczyściłem ten gajerek. Zresztą, wiesz, jak ja się namęczyłem, żeby stamtąd się wygrzebać?
O, M, G.
<laughs> Co to, to nie. Nie wejdę tam.
No tak. Chyba na I był... O, właśnie. Patyk! Kluczyki. Dobra, mam.
No, ładnie się to wszystko zaczyna. <laughs> No pięknie. Cudownie.
So beautiful.
Dobra. To chyba to już wszystko zebraliśmy. Motylki.
Motylki! Jakie ładne.
Dobra. Lecimy na szosę. Na szosę. Ale furencja, what the fuck. Bagażnik.
Bagażnik szatańskiej fury.
Bagażnik, wydechy.
Niezłe wydechy, co?
Koła.
Fajne koła, co?
Nie. Szatańska fura.
Niezła bryka, co?
Nie. Silnik.
Silnik jak marzenie.
To już było wydech jeszcze tu.
Wydechy mojej zajebistej fury.
No really. Tutaj widzimy dziury, polskie drogi.
Ciekawa sprawa, że w innych miejscach droga jest w relatywnie dobrej formie.
No, nie wszędzie. To wygląda, jak jakieś meteoryty tu pospadały. Dobra.
Kluczyki od mojej zajebistej...
Kluczyki. Kluczyki. Ach. Wbijaj. Okej, jesteśmy w furze. Co tu mamy? Pluszowe kości.
O, kości pluszowe.
Pluszowe.
Kurcze, ale jestem zajebisty.
O ja! Radia oczywiście nie ma.
Polska. Ukradli.
<laughs> Dokładnie. Polska. To piękny kraj. Schowek.
Schowek samochodowy.
W schowku pamiętam coś było. Dokładnie tak. Tupecik. Tupecik. Kierownica.
Fajna, nie? Na bajerze.
Na bajerze. Wow! Dobra.
Kluczyki.
Gdzie była ta stacyjka? Ach, ach, ale katuje. I ten sweter epicki, no to jest so fucking epic.
Siadaj, grucha.
Ha! Fred, Jezus Maria, Matko Święta.
Się tak nie denerwuj, bo jeszcze zawału kiedyś dostaniesz. Wsiadaj do fury. Potrzebuję twojej pomocy. No co się tak patrzysz? Wcale mnie nie zastrzeliłeś wtedy.
I to chyba przez tego śmiesznego papieroska coś mi się tak dziwnie zrobiło.
Dobra, tam było, minęło. Jest robota. No wsiadasz do środka, czy poczekasz na autobus?
Szukaj innego frajera, Fred. Ja dopiero co wyszedłem. Nie było tak źle. Poznałem git ludzi, zawód mam kurna. Jestem kwalifikowanym zakręcaczem butelek PET.
<laughs> Super zawód.
A jak z tobą wyjdzie jakiś przypał, to mi nawet dobry papuga nie pomoże. Za recydywę dostanę zdychę. I co? I co?
Wyluzuj, grucha. Tym razem to legal, tym razem chodzi o coś zupełnie innego. Wsiadasz czy nie? No wsiadasz czy nie? Wszystko wytłumaczę ci po drodze.
No dobra, powiedz, o co chodzi.
No i bardzo dobrze, grucha. Chłopaki nie płaczą.
Jeja. Pierwszy akt.
No więc tu mamy się spotkać z tym zesłanym przez Boga typem z brodą, aby mógł zlecić nam to niezwykle ważne zadanie.
No nie wiem, czy akurat tutaj, w sensie czy na tym parkingu, ale ogólnie tak, właśnie tak to ogólnie rzecz biorąc wygląda.
Cały czas nie mogę uwierzyć, że się z tobą bujam po tym zadupiu.
No bez przesady, chyba raczej ja nie mogę uwierzyć. To ty mnie zastrzeliłeś.
No Jezu, przecież to było dawno temu. Musisz być taki pamiętliwy. Co za gość.
Powtórzę to, grucha, żebyś mógł uzmysłowić sobie powagę sytuacji. Zastrzeliłeś mnie.
No dobra, więc tutaj na razie skończymy. W następnym odcinku rozpoczniemy cały ten pierwszy akt. No i to tyle. Tutaj mamy piękną Stra RZ Nick. Super. Dobra, więc tutaj na razie kończymy. Trzymajcie się, siemanko.